Ktoś dostanie paczkę albo paczkę. Mruczy kot, nuci Pat, tę piosenkę tak starą jak i Pat. Ptaki ją śpiewają, dobry humor, bo szczęśliwy jest listonosz kot. To czerwone auto, każdy i Pat. Wszyscy cieszą się, że Pat do nas je. Może właśnie do twoich drzwi dziś puk, puk. To
This is how it happened. This is how the died.
Pat. Ty dostałeś list, patrz. Mruczy kot, mruczy tę piosenkę tak stary Pat. Ptaki ją śpiewają, dobry humor mają, bo szczęśliwy listonosz kot. Bo szczęśliwy jest listonosz Pat.
Listonosz Pat. Przesyłki specjalne. Przesyłka specjalna Tipi.
Czy to działa? Dobrze. W tym roku mamy dla zwycięzcy.
Patrz.
Co to jest?
Jeśli chcecie się dowiedzieć, musicie.
Ciekawe, co to za...
Kot.
Powiem ci jak...
Tak, trzy, tak, trzy, tak, trzy. Dział przesyłek specjalnych mów.
Kot.
Musisz natychmiast. Mamy.
Przesyłkę specjalną dla...
Tak, i to...
Pilno. Chodźmy, Jess. Mamy przesyłkę specjalną. Ciekawe, co nas dziś czeka. Powodzenia!
Co?
Pat i Jess meldują się na...
Ta przesyłka jest ściśle tajna, Pat. To nagroda za zwycięstwo w...
To ti.
Loren robi ci na zakończenie podchodów. Musisz jej to dostarczyć.
Gdzie? Zabrać?
Wskazówki masz tutaj. To wielka tajemnica. Jeśli dzieci odkryłyby to miejsce, od razu by tam poszły.
Nam zaufać. Też nam zaufać.
Mira jest z nami, czyli po trzy osoby.
No a co z...
Bilbe, Bilbe, Bilbe. Z nami. Nie będę po żadnej ze stron. Jestem z was i sam sobie poradzę.
Wszyscy gotowi?
Tak.
Dobrze. Oto pierwsza wskazówka. Gdy tylko dam znak, możecie...
Zaczynać.
No to ruszamy, Jess. Weźmiemy większy.
Kot. Nie zapomnij kluczy!
O,
I zajmie nam teraz wieki.
więc może zdradzisz mi to sekretne miejsce.
Mogę! Zna je tylko Loren.
Więc... A gdzie są wszyscy?
Odchody się zaczęły. A to pierwsza wskazówka.
Żal. La, la, świateł. O, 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 tarnia, jasne.
O, spryciarzu.
Dzięki, pastor.
Możesz ją dla mnie zdjąć?
Proszę, Bill.
Kto tu niby mamki? Już wiem. Mike je sprzedaje. To pewnie on.
O! Bill, czekaj!